Niektórzy twierdzą, że najlepsze pomysły przychodzą w samotności i tak teraz też się wydarzyło. Postanowiliśmy się spotkać z chłopakami i trochę postrzelać. Miśka będzie miała swoją pierwszą poważną lekcję strzelectwa. Cele ustawione są tam w odległości 25-42 metrów. Mamy tam szczury, spinery i normalną tarczę. Miśka po wniesieniu paru poprawek zaczęła zdejmować szczury z pola, nie?
Do 3 razy sztuka.
Do 3 razy sztuka, no. I co, gdzie trafiłaś tego szczura? Sam środek, co?
Trafiłam!
Kwestia magazynka, nie?
Naprawdę. <laughs> Fajnie się tak na nich patrzeć. Wyglądają jak dzieci z podstawówki razem.
No i dojechaliśmy. Zrobimy sobie dzisiaj mały urbex.
Boję się.
Opuszczona mleczarnia.
A co to jest mleczarnia?
Miejsce, gdzie się robi mleko. Gdzie się doi krowy.
A dlaczego Patryk mówił, że będzie dla mnie za strasznie?
No zaraz się okaże. Właśnie wchodzimy. Tutaj kiedyś krowy stały.
Dlaczego tu jest tak dużo opon?
Bo to chyba zamienili później na ten. Miejsce może do paintballa.
Co? Do czego?
Paintball.
Co to jest?
Uważaj, bo to jest pełno szkła na ziemi. Miejsce, gdzie się strzela kulkami z farbą.
Tata, ktoś tu był niedawno, bo są czekoladki świąteczne z Wielkanocy.
No. Miejsce jest całkiem przyjemne. Wcale się nie dziwię, że tutaj chłopaki przychodzą postrzelać sobie.
Ale dziwne.
Tutaj chłopaki, widzisz, ustawiają ten i śrutują różne rzeczy. Widzisz?
Stare tarcze jakieś. Ja widziałem filmiki stąd.
A ja nie wiedziałam.
Nie? Pokażę ci.
Nie, nie chcę.
Nie chcesz zobaczyć?
Nie.
Co, miejsce całkiem fajne, co? Można tu porozstawiać w różnych miejscach jakieś te puszki
Fajne. A może możemy nawet może...
i strzelać do nich. I zobaczymy. No jest to miejsce naprawdę ciekawe. Jest dużo miejsc, żeby się można ustawić. Nie wieje nawet tak.
No tak nie wieje, ale jest zimno.
Stań tam pod graffiti.
Jest super.
Fajne, nie?
To jest ma talent do rysowania oczu.
Tutaj kolejne graffiti.
Chyba mam małego dziecka.
Tutaj kolejne graffiti. Miejsce jest naprawdę bardzo ciekawe. Przyjdziemy sobie tutaj postrzelać. Co ty na to, Miśka? Jak ci się podoba twój pierwszy urbex, kochanie?
Drugi albo trzeci.
Drugi albo trzeci. Tak, bo chodziliśmy po ruinach zamków też.
Tak.
No i jak wrażenia z mleczarni?
Fu, myślałam, że będzie straszniej.
Nie, czemu to straszne?
Ale mocna siódemka.
Mocna siódemka. Dobra, czyli następnym razem jak wpadniemy tutaj z karabinami.
A ty ile? A ty ile?
No, mi się bardzo tutaj podoba, wiesz? Podoba mi się.
Czyli od 1 do 10.
O 1,10 to też taka mocna siódemka, szczerze powiem.
No.
A co mi się tu podoba? Klimat tego miejsca przede wszystkim.
A mi się podoba, że tu są takie graffiti takie fajne.
Spokój. Nie podoba ci się?
No, nie podoba mi się, że są takie graffiti niefajne.
Nie? Nie fajne?
No nie, a podobają mi się opony.
Opony, no opony właśnie dają klimat takiego miejsca, gdzie można naprawdę trenować atak na jakąś bazę czy coś, nie?
Patrzcie, patrzcie, jak się strzela. Tak, jak robicie tak, widzicie.
Dokładnie. Dobra, idziemy zobaczyć coś na zewnątrz.
Czekaj, to ty stań tam, stań tam.
To chyba zbiorniki były tutaj na mleko. Idziemy zobaczyć?
No, co to jest?
Ciekawe, co to jest za konstrukcja. Wygląda jak działo jakieś kurde bunkier. Uważaj, żeby tu gdzieś nie wlecieć. Tutaj coś było przytwierdzone.
Chcecie Tutaj przyjść, to damy wam linka. Gdzie to jest?
Nie, to będzie nasze tajne miejsce, nikomu nie powiemy o nim.
Żartuję sobie.
<laughs> Ci, co wiedzą o tym miejscu, to wiedzą. Chodź, zobaczymy, co tam jest jeszcze, co?
Co to jest?
Z zewnątrz to tak wygląda. To jest azbest, kochanie, zostaw, tego nie dotykaj. To jest trucizna.
Co to jest?
Azbest.
Co?
Azbest. Góra azbestu leży.
Co?
Azbest to jest trujące, jakbyś to wdychała, wiesz? Można dostać choroby płuc. A tu wygląda to tak. Też całkiem ciekawie. Nie?
No to. Wow!
Tu chyba też chłopaki tłuką. Z tego co widać.
Dlaczego? Co to jest?
To ostatni fragment. Miejsce bardzo ciekawe.
Bardzo ciekawe. Bardzo.
Jak wrażenia, Miśka? Warto było przyjechać?
Fajne.
To co, Miśka, będziemy uciekać chyba, nie?
Chodźmy. No.
Jeszcze zobaczymy, jak tutaj wygląda to w środku. Jeżeli podoba Wam się taka wyprawa, dajcie nam znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o tych łapkach w górę.
Łap w górę, w dzwoneczkach i subskrypcji!
Tak, zapraszamy Was do subskrypcji i oglądania naszych kolejnych filmów.
I czekajcie, ja wam powiem, jak macie to zrobić.
Mamy ich trochę.
Będzie taki napis subskrypcja. Będzie na czerwono to. No i macie nacisnąć na to, żeby było na szare i będzie tam pisało subskrybujesz. Albo subskrybuj.
Super. No bo jak będzie po angielsku, to sobie odnajdziecie, bo na pewno dacie sobie radę z tym.
No co to?
To toaleta chyba. Jakieś ptaki latają. No, robi wrażenie, nie powiem.
No dobra, zmieniam na słabą ósemkę jednak.
Słabą ósemkę.
Słabą ósemkę.
Urosło trochę to na tobie, to się cieszę.
Ale jak zobaczyłam, że jest fajne przejście, to mnie trochę zaskoczyło.
Uważaj pod nogi, bo tu jest pełno szkła.
A trzeba uważać, bo tu jest szkło. Co to jest?
Dziewczynie wbiło w nogę. Możemy iść zobaczyć.
Były chyba drzwi, a komary. Nie cierpię komarów. Ej! Mam do was pytanie. Jak nie cierpicie komarów, to dajcie łapkę w górę.
No, dokładnie.
Zaczyna się lato i zaczynają się też komary. Uwielbiam lato, ale nie cierpię komarów, to jest pewne.
I to już koniec naszego dzisiejszego odcinka i przygody z urbexem i strzelaniem w stylu HFT. Czarną mambę trzeba nakarmić i przede wszystkim wyprać naszego psa.
Wyprać na pluszaka.
Dokładnie nasze następne zadanie to jest wypranie naszego pluszaka. W takim bądź razie pa.
Pa!
Cześć, trzymajcie się.